Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na czytaniu tygodniowym od pierwszego do siódmego stycznia bieżącego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Karty są już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, co ten tydzień ciekawego dla Was przygotował. Poniedziałek, dziesięć buław, wtorek, osiem kielichów, środa, as mieczy, czwartek, świat, piątek, paź mieczy, sobota dziesięć kielichów i niedziela król denarów. W tle mamy trzy miecze. Oj, te trzy miecze, dlaczego ci jest smutno, skorpionie? Ktoś cię uraził, ktoś cię skrzywdził, oszukał, zdradził. Może powiedział coś niemiłego. Czy coś mi tutaj, jakieś drobinki z tej lampki? Jakby szkło. No już, wracamy do czytania, moi drodzy. No jakaś uraza chowana głęboko, rozczarowanie, albo po prostu macie taki humor. Może w Sylwester się nie udał? Co tam się dzieje, skorpiony, u Was? Dopowiemy sobie troszeczkę kart. Dlaczego tak ci źle, skorpionie? Czego żałujesz? Może jakiegoś wyjazdu? Może było nieciekawie? Rozczarowałeś się i noclegiem, być może całą zabawą sylwestrową. Albo nigdzie nie wyjechałeś, dlatego jest ci przykro. Może musiałeś ten czas spędzić w pracy. Dobrze. dziesięć buław, osiem kielichów, paź miecz. Moi drodzy, niektóre skorpiony mogły dostać wypowiedzenie z pracy. Być może dlatego jesteście niezadowoleni, ale nie martwcie się, za chwilę pojawi się jakaś ciekawa propozycja. Ogólnie poniedziałek, no, nowy rok, pierwszy stycznia. Wydaje mi się, że dochodzicie do równowagi po nieprzespanej nocy. Może pracowaliście, może spędziliście jakoś fajnie Sylwestra, a może nie fajnie. E, może coś Was przerosło, organizowanie czegoś. Dziesiątka buław mówi o zmęczeniu. Więc tutaj myślę, że w towarzystwie być może jakiejś wagi, ale niekoniecznie. E, dochodzicie do siebie, spędzacie czas na wypoczynku, e, przygotowaniu się też. Być może niektóre skorpiony w tym tygodniu mają jakąś sprawę sądową. Może chodzi o rozwód, może chodzi o jakieś inne kwestie.
E, trochę Was to przerasta, trochę się tego boicie. E, macie żal do kogoś. E, może padły niepotrzebne słowa, no musicie sobie z tym poradzić. Udźwigniecie to. Dziesiątka buław mówi o tym, że jesteście na półmetku trudnych spraw. Za chwilę ten balast odpuści, będzie lepiej. Dobrze, że orientujecie się w sytuacji, dobrze, że wiecie, jak postępować, szukacie wewnątrz tej równowagi i jesteście obiektywni, umiecie odnaleźć się w sytuacji i ją ocenić. We wtorek mamy ósemkę kielichów i rycerza kielichów. To jest wasza karta, więc tutaj skorpion pod wpływem emocji od czegoś odchodzi. Pamiętajcie, że kielichy nie są dobrym doradcą, wręcz wzmacniają nasz stan emocjonalny, więc może dlatego tutaj te smutki, topienie żalu w drinkach, więc te skorpiony, z którymi rezonuje, zastanówcie się. Może czas właśnie zawrócić z tej drogi, rzucić to świństwo i poszukać, znaleźć siłę w sobie, poszukać wsparcia gdzie indziej. Jeżeli zrezygnowaliście z pracy, bardzo jesteście z tego zadowoleni, natomiast troszeczkę podekscytowani i przerażeni, no co dalej? Prawdopodobnie już jakaś korzystna oferta idzie w waszym kierunku, może przyjaciel, przyjaciółka, ktoś wam pomaga z rodziny, bądź macie już jakąś ofertę na względzie i wstępne rozmowy za wami, jesteście, że tak powiem, dobrze nastawieni. No emocje naprawdę, będziecie tutaj troszeczkę tacy bardziej rozemocjonowani, przeżywali coś wyjątkowo. Jedni rozwód, inni rozstanie w pracy, inni powrót do domu po jakiejś takiej długo spędzonej nocy sylwestrowej. Natomiast e, ogólnie w tym dniu, jeżeli wybieracie się do pracy, jeżeli macie pracę, e, raczej będziecie mieli troszeczkę swobody, mogą Was tutaj wyręczać przyjaciele, jakaś pomoc życzliwych osób, dobre wiadomości, dobre samopoczucie szefa, więc myślę, że jeżeli nie macie tutaj siły jeszcze, bo, bo nie doszliście do siebie wykonywać jakichś cięższych obowiązków, to troszeczkę Wam to zostanie odpuszczone. Co jeszcze? Możliwe, że niektóre skorpiony będą się wyprowadzać, tak? Jeżeli faktycznie tutaj rozwód, jakaś, jakaś trudna relacja, coś się wydarzyło, jest Ci smutno, czujesz się źle potraktowany, spakujesz manatki i wyprowadzisz się do bliskiego przyjaciela bądź przyjaciółki, nie chcesz zostać w domu. Myślę, że podejmujesz właściwą decyzję. To, co stare, co nie rezonuje, zostawiasz za sobą. Nie chcesz się tak czuć, szukasz innej drogi. Pod wpływem intuicji i swojego przeczucia ruszasz przed siebie. Raczej nie planowałabym we wtorek żadnych spraw urzędowych, poważnych rozmów. Po pierwsze, emocjonalnie nie będziecie skupieni, nie będziecie skoncentrowani. Po drugie, e, może być tak, że z czegoś trzeba będzie rezygnować, wycofać się, coś Wam nie będzie odpowiadało. Możecie być też kapryśni, więc tutaj e, no lepiej przełożyć to na inny czas. Jeżeli chodzi o nową pracę, możliwy wyjazd zagraniczny i tutaj te skorpiony, które by się deklarowały, mają szansę podjąć fajną współpracę i, moi drodzy, nieźle zarabiać. Co w, u samotnych skorpionów? Moje samotne skorpiony, zwłaszcza te, które jesteście po przejściach, po przeżyciach, po rozwodach, jest dookoła Was jakaś osoba, która naprawdę bardzo Was lubi, darzy Was wyjątkowym uczuciem, ale jest na tyle nieśmiała, skromna i wrażliwa, że boi Wam się o tym powiedzieć. Może jest jej głupio, może się wstydzi, może uważa, że to nie ten czas. Zwróćcie uwagę na tą osobę, nie odtrącajcie jej, bo tak troszeczkę stoicie do niej plecami. Nie wiem, czy celowo, czy nieświadomie, ale naprawdę jest ktoś, kto bardzo o was, o was dba i nie jesteście mu obojętni. Być może e, no, jako przyjaciel bądź przyjaciółka troszeczkę inaczej na was patrzy, żywi głębsze uczucie. No zwróćcie uwagę, kto to taki może być. Ktoś w waszym otoczeniu, kto zawsze jest przy was w trudnym momencie. W środę, <coughs> przepraszam, as mieczy. Prawda wyjdzie na jaw. Jest szansa szybkiego wyjaśnienia jakichś spraw, ruszyć z jakimś pomysłem, świadomie podjąć decyzję, przeprowadzić jakąś rozmowę, wypowiedzieć się w danej kwestii, uzgodnić coś ustnie, jakąś umowę, jakieś przedsięwzięcie. Świetny czas na załatwianie spraw urzędowych, składanie wniosków, podań. Dobry czas na odcinanie się od definitywnie już grubą kreską od tego, co Wam szkodzi, co Wam nie służy. I tutaj mogą się urywać jakieś kontakty towarzyskie, znajomości, koniec z pracą. Jeżeli nosiliście się z zamiarem porzucenia pracy w środę, prawdopodobnie na biurku szefa e, przełożycie, e, przedłożycie wypowiedzenie. Dotrze do Was bardzo szybko jakaś wiadomość tutaj e, odnośnie nowej współpracy. Ktoś zadzwoni, ktoś napisze, Wy jesteście zdecydowani i prawdopodobnie jedna współpraca się kończy, wchodzicie w nową. Praca z firmą międzynarodową, praca za granicą, no koniec i początek jednocześnie, karta świat, tak? Czyli doprowadzamy jakieś sprawy do szczęśliwego zakończenia, awansujemy bądź wchodzimy w nową, w nowy biznes, w nową współpracę. Tutaj yy, świat to jest jakby nowy rozdział w życiu, więc tutaj nowe perspektywy, nowe możliwości, na pewno poprawicie sobie tą sytuację. Niektóre skorpiony mogą, yy, jeżeli wyjeżdżacie za granicę, troszeczkę <laughs> obawiać się, jak sobie poradzicie ze znajomością języka obcego, ale myślę, że tutaj szybko się nauczycie, zwłaszcza jeżeli to jest jakiś trudny język, tak? Duński czy jakiś, no nie wiem, wschodni. Myślę, że Na pewno się e, można zapisać na jakieś kursy i, i po prostu na bieżąco, nawet teraz w telefonach mamy przecież te słowniczki, tłumacze, więc z komunikacją nie będzie problemu. Więc w środę mamy taką jasną, czystą i klarowną. Uzyskacie każdą informację, będziecie wiedzieli, co robicie, będziecie działać błyskawicznie. Jest szansa właśnie na wypowiedzenie się w jakichś kwestiach, wysłuchanie, dobry czas na zdawanie egzaminów, zapisywanie się też, czy do lekarza, czy na jakieś kursy, czy na jakieś inne zabiegi, więc tu y, będziecie działać, myśleć przede wszystkim błyskawicznie i będziecie wiedzieli, co robicie. W czwartek karta świat, więc dobry czas na kończenie czegoś, definitywne, kropeczka nad i. Czas też na nagrody, wyróżnienia, więc tutaj jeżeli jakiś konkurs literacki, jakieś egzaminy, świetnie zdacie, obronicie jakieś dyplomy, jakieś certyfikaty, uzyskacie uprawnienia. Załatwianie spraw urzędowych związanych z wyjazdem za granicę, paszport, wiza, wszelkiego rodzaju wnioski. Karta świat to też narodziny dziecka. Może dowiecie się, że w rodzinie powiększy-, no, komuś powiększyła się rodzina, w waszym otoczeniu bliskich znajomych bądź przyjaciół. Komuś urodzi się chłopczyk, będziecie pić pępkowe, może nawet zostaniecie chrzestnymi. Bardzo szczęśliwy dzień, wszystkie sprawy doprowadzicie do szczęśliwego zakończenia, miła współpraca, podpisanie korzystnej umowy w sprawie pracy, podpisanie jakiegoś kontraktu, tak jak powiedziałam, jakieś wygrane konkursy, jakieś nagrody, uznania w pracy, wyróżnienia, ukończenie jakiegoś projektu, jakiegoś zlecenia. No ogólnie bardzo pozytywny dzień, więc tutaj zakasajcie rękawy i działajcie, bo to szczęście będzie Wam sprzyjać. Otwierają się te drzwi, które do tej pory były nieosiągalne, a wreszcie możecie pewne progi przekroczyć. No, pośpieszcie się, żeby drzwi się nie zamknęły. W piątek mamy Pazia Mieczy i arcykapłanka, więc tutaj kolejne jakieś egzaminy. Myślicie też o nauce Waszych dzieci, być może wizyta na uczelni, w szkole, rozmowa z nauczycielem. Tutaj być może dzieci mają jakieś problemy, jakieś zaległości, na pewno uda im się nadrobić. Jakiś bliźniak, młodszy mężczyzna powierzy Wam jakąś tajemnicę, bądź wyjaśni się jakaś sytuacja z jakąś plotką, z jakąś informacją. Tutaj uzyskacie jakąś wiedzę. No intuicja też będzie niezawodna, więc będziecie wiedzieli, co robić. Ktoś napisze, ktoś zadzwoni, ktoś się odezwie. Jeżeli jest to jakaś skromna, nieśmiała osoba w Twoim towarzystwie, Skorpionie, która no, potajemnie się w Tobie podkochuje, myślę, że w piątek zadzwoni, napisze bądź zaprosi Cię gdzieś, więc tutaj um, może być jakaś randka, ale jeszcze nieoficjalna. Jeszcze być może ta osoba nie życzy sobie um, upubliczniania jej statutu, nie wiem. Jeżeli chodzi o studia, egzaminy, sprawy urzędowe, pójdzie Wam świetnie. E, przeglądajcie też ogłoszenia, przeglądajcie Internet, jeżeli szukacie jakiejś informacji, chcecie być może przez internet złożyć jakieś podanie, jakieś pismo, też myślę, że bez problemu sobie z tym poradzicie. No, arcykapłanka jest ostrożna i przewidywalna, więc zanim pomyślicie i coś zrobicie, a ten paź mieczy czasami najpierw coś zrobi, a później pomyśli, trochę jest chaotyczny i niedojrzały. Starajcie się mądrze podejść do jakiejś rozmowy, jeżeli składacie jakieś pismo, podanie, przeczytać wszystko. Jeżeli tutaj rozmowa z nauczycielem w sprawie dziecka, też wyczerpujące informacje uzyskajcie. Może trzeba zapisać dziecko na korepetycje, jakieś dodatkowe zajęcia, żeby po prostu mu pomóc. Niektóre skorpiony będą się zastanawiać nad zmianą kierunku studiów. No dobrze, w sobotę mamy dziesiątkę kielichów. Bardzo sympatyczny dzień. Spędzony w, w gronie rodzinnym, przyjaciół, znajomych, a najlepiej tutaj te skorpiony, które mają rodzinę, dzieci. Wybierzecie się gdzieś na jakiś spacer, może na jakąś wycieczkę, może w odwiedziny do, do kogoś. Dużo radości, dużo uśmiechu, pogody ducha. Dom będzie taką ostoją spokoju, radości. Po-, poczujecie taką chęć bliskości, yy, przebywania z ukochanymi, najbliższymi osobami. Dobre też nowiny właśnie odnośnie powiększenia rodziny, tak? Więc być może już tutaj w sobotę będzie potwierdzenie. No, może być też tak, Skorpionie, że twoja żona tutaj zacznie rodzić albo zgłosi się do szpitala w czwartek, a w sobotę powitacie dzieciątko na świecie, bądź powitacie w czwartek, a dopiero w sobotę będzie można odwiedzić. Ale tutaj jakieś narodziny na pewno. No i ogólnie bardzo sympatyczny dzień, dobre wiadomości, dużo życzli-, życzliwości, gratulacji jakichś, no i ogólnie miłych relacji z najbliższymi. W niedzielę Król Denarów. Jeżeli chcecie coś kupić, sprzedać, to tutaj no, niedziela będzie dobrym na to dniem, no zwłaszcza jeżeli macie jakieś przedmioty czy odzież, które są jeszcze w dobrym stanie, a wy już nie potrzebujecie, a może zakupicie sobie coś przez portal internetowy i, i będziecie mogli to osobiście odebrać. Tutaj dobre jakieś transakcje z mężczyzną po czterdziestym piątym roku życia, byk, panna, koziorożec. To jest też symbol ojca, brata, więc być może jakiś taki mężczyzna Was odwiedzi w tym dniu, podaruje Wam coś, pożyczy pieniądze, coś zasponsoruje. No, tutaj opieka też nad dziećmi. Panowie będą się wykazywać, będą chciały swoje pociechy czegoś nauczyć, pomogą oczywiście w prowadzeniu domu, przygotują być może pięknie dom na, na powitanie dzidziusia, tak, żeby żonka się cieszyła, że jest posprzątane, że jest wszystko przygotowane, więc tutaj staną panowie na wysokości zadania. Praca, hobby, Jeżeli jesteście w pracy, własna firma, handel, na pewno dobrze zarobicie. No i jakieś takie praktyczne zajęcia w tym dniu. Może zajmiecie się jakimś majsterkowaniem w domu. Panie tutaj być może kulinarnie będą chciały zabłysnąć, upieczecie dobre ciasto albo jakieś wreszcie porządki w szafie. Możliwe też zakupy, zwłaszcza na jakichś giełdach bądź sklepach, które w niedzielę są otwarte. Może tutaj e, jakieś niespodzianki, zafundowanie jakiejś wycieczki, e, spacer po parku, ale raczej w domu będziecie siedzieć i znajdziecie sobie jakieś, mówię, praktyczne e, zajęcie. Planowanie też wydatków. Możliwe, że niektóre skorpiony myślą nad inwestycją i tutaj też będziecie przeglądać internet, coś uzgadniać, konsultować, żeby być może jakieś swoje oszczędności powierzyć w dobre ręce, żeby się właściwie nimi zaopiekowały. No dobrze, kochani, to tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Samotne skorpiony mają szansę kogoś poznać. Ja tu nie dokończyłam myśli, zwłaszcza mówię, jeżeli jesteście po jakimś trudnym rozstaniu. No na razie niewinnie będziecie sobie pisać. To może być ktoś mieszkający za granicą, bądź osoba innej narodowości. Właśnie tutaj też może być problemem komunikacja, ale dacie sobie radę. Najwyżej nauczycie się języka, po prostu zapiszecie się na kurs. Jeżeli już kogoś macie i do, do tej pory ten związek utrzymywaliście w tajemnicy i zdecydujecie się przedstawić rodzinie swojego wybranka bądź wybrankę, na pewno bardzo miło, serdecznie przyjmie go, um, przyjmą go wasi najbliżsi, więc tutaj się nie martwcie, nie denerwujcie, nie żałujcie podjętych decyzji. Wykorzystajcie ten dobry moment od połowy tygodnia i śmiało, odważnie podejmujcie decyzje, rozmawiajcie, realizujcie swoje plany i projekty. Wszystkiego dobrego, kochani, dziękuję za uwagę. Sprawdźcie znak ascendentalny. Do kolejnego razu. Do usłyszenia.